Czy czasem wstydzisz się zachowania swojego partnera? Co łączy cię z twoim narcyzem? Wstyd czy lęk przed jego gniewem? W relacji z narcyzem warto zastanowić się, jak bardzo wstydzisz się osoby, z którą jesteś. A może bardziej boisz się jej czy jego gniewu? Czy ten gniew ciebie paraliżuje, dlatego boisz się reagować? Czy możesz wytłumaczyć jego zachowanie przed innymi? Czy je usprawiedliwiasz, jego słowa, jego zachowania? Jeśli tak, to musisz być bardzo ostrożna, ponieważ postępowanie takie jest bardzo mocno dewaluujące, szczególnie dla tych, którzy zostali zranieni przez niego, ale dla ciebie samej czy samego również. I dzisiaj ci to wyjaśnię. Witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Beata. Specjalizuję się w narcystycznych, toksycznych, trudnych relacjach. Jeśli chcesz więcej wiedzieć o tym, jak sobie poradzić, to ja zapraszam Cię oczywiście do innych materiałów, które są publikowane na tej platformie, jak również na moją stronę internetową. Znajdziesz tutaj wiele praktycznych porad, ale i wsparcie. Więc nie zapomnij zostawić swój komentarz. Twoja opinia jest dla mnie ważna i pewnie ważna dla wielu osób, które się tutaj wspierają. Chcę, żebyście wiedzieli, że zmiany w Waszym życiu są naprawdę czasem konieczne i na pewno możliwe. Czasem trudno jest nam wyrwać się z toksycznych relacji i wiem, jak bardzo mogą być wyczerpujące zmaganie się z narcyzem, który manipuluje i kontroluje i odbiera nam po prostu wolę życia. Ale uwierzcie mi, że w środku Was, każdego z nas jest moc i jest taka siła, żeby to zmienić, żeby zmienić swoje życie, bo każdy z nas po prostu zasługuje na dobre życie. Zasługujemy na szacunek i miłość, więc oglądaj kolejne materiały, komentuj, dziel się swoimi doświadczeniami czy tym filmem, bądź częścią tej społeczności. Twoja tutaj obecność naprawdę jest dla mnie istotna, nie tylko dla mnie, ale dla innych ludzi. Więc wszystkie osoby, każda wiadomość, każde powiadomienie o tym, jak się wspieracie, przypomina mi i daje mi energię do tego, po co to robię. Wiem, że wiele osób boryka się z bólem, samotnością czy niezrozumieniem, ale chcę, żebyście nie czuli się sami. Ten kanał to nie tylko miejsce, gdzie my się dzielimy wiedzą, ale dzielimy się przede wszystkim wsparciem.
Narcyz rani bez skrupułów, a próba szukania dla tego usprawiedliwienia jest nie tylko bezcelowa, ale i niebezpieczna. I może to być dla Ciebie jakimś takim trudnym odkryciem, że Twój partner czy partnerka, przyjaciel, żona, może ktoś naprawdę Ci bliski, postrzegani są jako osoba zaburzona narcystycznie. Jednak myślę, że warto wiedzieć, zdawać sobie sprawę, że Ty nie jesteś odpowiedzialny za jego zachowanie. Chociaż możesz tak się w tej chwili czuć, możesz czuć ten wstyd. Takie zachowanie partnera narcystycznego może wywołać też w nas poczucie winy, smutek i wiele innych trudnych emocji. Czasami, kiedy jesteś osobą uległą temu partnerowi, jesteś nieświadomym obrońcą jego postępowania, szczególnie w bliskich relacjach, gdzie panuje tak zwana lojalność lub zależność emocjonalna. I przykładem takiego zachowania może być, kiedy na przykład Twój narcyz traktuje innych z pogardą, poniża kelnera czy współpracownika, a potem z uśmiechem przechodzi do serdecznych rozmów z tobą, jakby się nic nie stało. I to jest niebezpieczne. Lojalność wobec narcyza często przybiera bardzo trudne formy dla osób wrażliwych, ponieważ narcyzi dla siebie mogą być lojalni, ale bezlitośni dla reszty świata. Lojalność wobec narcyza często przybiera bardzo trudne formy do zniesienia, zwłaszcza dla osób empatycznych. Dlatego, że wydaje nam się, że dla nas są dobrzy, ale okrutni są dla reszty świata. I to powoduje, że relacja staje się bardzo toksyczna, a proces wychodzenia z takiej relacji jest dużo trudniejszy. I lojalność w takim związku, kiedy narcyz manipuluje uczuciami, wprowadza chaos moralny. Z jednej strony wiesz, że narcyz jest lepszy niż inni, może nawet jakoś wyjątkowy, bo to świetny menadżer albo cudownie zaangażowany ojciec, ale z drugiej strony, <clears throat> no przecież nie możesz tego nie widzieć, jak brutalnie traktuje innych. Podzielę się z Wami osobistym doświadczeniem. Byłam w relacji zarówno osobistej, jak i biznesowej z taką właśnie osobą. I kiedy obserwowałam jego zachowanie w pracy, wydawało mi się to niemożliwe. Mimo tego, że dokładnie obserwowałam takie zachowania, jak lekceważenie, arogancję, szyderę.
to ja i tak nie mogłam lub nie chciałam w nie uwierzyć. Zafascynowanie jego fachowością, intelektem, organizacją, kreatywnością pochłonęły mnie bez reszty. Ponadto był mną tak bardzo zafascynowany, że nie wierzyłam, że kiedykolwiek takie zachowania zwróci się w moim kierunku. Ale to uczucie wszyscy znamy. Teraz myślę, że już wtedy na podświadomym poziomie budowałam w sobie lęk, by nigdy nie spotkać się z jego gniewem. Nawet udawało mi się samą siebie przekonać, że on został na przykład przez kogoś sprowokowany do takiej reakcji. Więc usprawiedliwiałam zachowania, które były nieakceptowalne. Ponadto myślę, że też budowałam taką iluzję, że ja przecież go nie prowokuję, że potrafię z nim postępować i to mnie ochroni przed nim, przed jego agresją, czy mówiąc wprost, przed chamstwem. Bo przecież mnie kocha, wtedy tak myślałam. Przecież go znam, znam wszystkie te jego metody, ale myliłam się i to bardzo. Więc warto zastanowić się nad własnym zachowaniem wobec narcyza. Czy boisz się jego gniewu i przez to wstrzymujesz się od jakiegokolwiek działania, czy mądrego działania? Czy usprawiedliwiasz jego zachowanie przed innymi? Jeśli tak, to dlaczego to robisz? Ja wiem, że to niezręczne może być uświadomienie sobie, że na przykład inni mogą postrzegać ciebie jako osobę, która wspiera narcyza. Nawet jeśli bezpośrednio nie ponosisz odpowiedzialności za jego działania, to możesz być postrzegana taką osobę, która wspiera czy popiera nieakceptowalne zachowania tego człowieka. I to może budzić ogromny smutek, poczucie winy czy inne dość trudne emocje, zarówno w tobie, jak w też innych ludziach. Więc kochani, wcześniej czy później narcyz skieruje swój gniew także na ciebie. I może ci się wydać, że będziesz na to gotowy czy gotowa, bo przecież znasz jego metody. Ale prawda jest taka, że każdy cios, który narcyz zadaje, zawsze trafia idealnie. Jakby był idealnie przygotowany na ciebie. Jego gniew <clears throat> i nacisk są nieuniknione, szczególnie gdy uzna, że przestałaś spełniać jego oczekiwania. Zemsta jest okrutna. Czasami w rodzinach rządzonych przez takich narcystycznych rodziców lub dziadków można zaobserwować zjawisko lojalności rodzinnej, które w bardzo niezdrowy sposób łączy najbliższe osoby. Czyli narcyz może źle traktować ludzi spoza rodziny, na przykład poniżać pracowników czy sąsiadów, którzy czegoś tam od niego chcą, a następnie z uśmiechem powraca do serdecznych rozmów ze swoją rodziną.
I empatyczni członkowie rodziny wtedy czują się już nieswojo, podczas gdy ci, którzy odziedziczyli takie narcystyczne cechy, mogą naśladować takie zachowania i się wzajemnie, nie wiem, wspierać czy wtórować. Ale lojalność w relacjach z narcyzem przybiera formy niefajne. Często takie osoby są bardzo lojalne wobec najbliższego otoczenia, ale bardzo okrutne dla reszty świata. I taka dynamika, chociaż jest dość rzadka, niezwykle jest trudna i sprawia, że proces naszego zdrowienia będzie bardziej skomplikowany. Niektórzy mogą to zrozumieć i na przykład być wyrozumiali, dając ci nieco więcej przestrzeni, podczas gdy inni tego mogą w ogóle nie zaakceptować. Może nadejść też czas, kiedy i ty staniesz się celem gniewu narcyza. I to jest właśnie ten moment, że może nam się wydawać, że jesteśmy super przygotowani, bo znamy cały repertuar zachowań, ale mimo wszystko, <clears throat> kiedy narcyz zaczyna wyładowywać na tobie gniew, to zawsze będzie bolało. Ostatecznie większość narcyzów pokaże ci swoje mroczne oblicze, jeśli zostaniesz z nim wystarczająco długo. Jeśli zaobserwujesz, jak źle traktują innych, to przygotuj się na to. Prędzej czy później ta agresja będzie skierowana również na ciebie. I to może nie nastąpić dzisiaj, ani jutro, ale kiedy tylko narcyz uzna, że go zawiodłaś, to twoja uprzywilejowana pozycja może błyskawicznie się skończyć. Tak więc <clears throat> z jednej strony narcyz traktuje cię dobrze, a z drugiej strony traktuje wszystkich innych źle. Czy to jest w porządku? W twoich oczach możesz czuć, że on jest jakiś wybrany, ale dobrze wiesz, do czego jest zdolny w stosunku do innych ludzi, więc nie możesz się dłużej oszukiwać. To myślenie, że jestem przyzwoitą osobą, może być trudne do zaakceptowania. I takie zachowanie prowadzi do naszego dysonansu poznawczego, ale też do poczucia moralnej krzywdy, czyli winy za cierpienia innych ludzi. Kiedy ja rozstałam się, mój narcyz próbował wielu różnych metod, na przykład zassania mnie z powrotem, aż wymyślił sobie to, że na przykład możemy się zaprzyjaźnić i nadal mieć wspólny biznes. I wiele moich klientów <clears throat> zadaje mi pytanie, dlaczego narcyz chce zostać moim przyjacielem po zakończeniu związku? Jeśli masz przemyślenia na ten temat, to napisz mi proszę w komentarzu.
Ale powód, dla którego narcyz chce utrzymywać przyjaźń, jest zazwyczaj związana z kilkoma czynnikami, ale wszystkie są związane oczywiście z jego ego. Po pierwsze, narcyz nieustannie potrzebuje zasobów emocjonalnych i można powiedzieć, że ten jego wewnętrzny świat przypomina taką <clears throat> ogromną spiżarnię, w której zawsze musi mieć zapas tego, co może mu się przydać. W tym przypadku emocjonalnych dostawców uwagi. Dlatego narcyz chce utrzymać kontakt z byłymi partnerkami tylko po to, czy partnerami, żeby mieć stały dostęp do Twoich emocjonalnych zasobów. Więc kiedy Cię utrzymuje jako przyjaciela, trzyma Cię na dystans, ale na tyle blisko, by w razie potrzeby zaczerpać, czerpać Twojej uwagi, Twojego zaangażowania i to mu pozwala na to huwerowanie, czyli wciąganie Cię potem z powrotem do toksycznej relacji, kiedy uzna, że Cię znowu potrzebuje. Ty nie będziesz miał, niewiele miał będziesz do powiedzenia. Ponadto też próbują zachować kontrolę nad Twoim życiem, ponieważ jeśli, no wiesz, że oni mają taką potrzebę kontroli, więc utrzymywanie Ciebie w pozycji tego przyjaciela pozwala im obserwować, co się dzieje w Twoim życiu i w ten sposób na pewno utrzymuje wpływ na Twoje decyzje. Więc kolejna rzecz jeszcze jest, że narcyzi uwielbiają wyglądać na osoby bardzo dojrzałe i zrównoważone, kiedy mogą powiedzieć innym ludziom, że są przyjaciółmi ze swoimi byłymi i to wydaje się takim wyznacznikiem ich ewolucji emocjonalnej. Mogą wtedy publicznie pokazać, o, zobaczcie, jak to jest świetnie, jak sobie świetnie radzę z moją byłą, z moim byłym. Zobacz, jesteśmy przyjaciółmi. Narcyz może też trzymać cię na krótkiej smyczy, czyli w gotowości, gdyby kiedykolwiek chciał z powrotem na przykład wrócić. Więc utrzymywanie takiej relacji przyjacielskiej pozwala mu cię mieć na celowniku, jeśli zdecyduje znowu na ciebie zapolować i wykorzystać cię w przyszłości, gdy tylko oczywiście będzie potrzebował emocjonalnego wsparcia. Więc kontrola nad życiem innych to jest jego najlepsza zabawa. Relacje między innymi to jest nieustanna gra o władzę, więc pozostawanie w bliskiej, chociaż nawet chłodnej relacji daje mu możliwość wpływania na twoje decyzje i kontrolowanie twojego życia. Dzięki temu masz poczucie, że on na przykład się tobą opiekuje, interesuje się tobą, co oczywiście nie jest prawdą.
Więc, moi drodzy, utrzymywanie kontaktu z byłymi partnerami daje możliwość wykreowania wizerunku osoby, która jest na przykład dojrzała, stabilna emocjonalnie. I dla ludzi z zewnątrz to może tak wyglądać, że to jest jakaś emocjonalna dojrzałość, co oczywiście narcyzowi okropnie bardzo schlebia. Więc jeśli narcyz trzyma cię blisko, to tylko dlatego, że chce właśnie tego. Chce ograniczyć pewne rzeczy i kontrolować twoją emocjonalność, bo może mu się ona kiedyś przydać. Może cię zakleszczyć w takiej roli i wciągnąć cię znowu do swojej gry. Ty masz go zasilać, nic więcej. Czasem to są bardzo proste rzeczy. Na przykład to twoja uwaga i już jest zasilany. Więc bądź uważny i dbaj o siebie. A na dzisiaj to już wszystko. I do zobaczenia.